Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Diplomacy is Not an Option. Dzisiaj zrobimy sobie challenge. Oczywiście jest to R T S, w którym budujemy zamki i się bronimy przed wrogami. Jak wszyscy wiemy, mam nadzieję. Więc challenge troszkę jest. Ja niby nie mam żadnego zrobionego. Wydaje mi się, że kiedyś na głównym kanale zrobiłem ten. No a tutaj mówi mi, że nic nie zrobiłem. Jestem beznadziejny i, i w ogóle. No ale nic nowego. W każdym razie dzisiaj zrobimy sobie challenge, w którym ja nic nie buduję. Mam już zbudowany zamek i armię i muszę się wybronić. Jestem atakowany z kilku stron. Więc zobaczymy na ultra hardcore. Ultra hardcore, kurde, co my jesteśmy, nie? Zobaczymy, jak nam pójdzie. Znaczy to, to te same, chyba same wieśniaki atakują, ale też raczej mają obl- ma-, machiny oblężnicze. Mama, mama, machiny. Dobra, zatrzymajmy na sekundę, żebym wam opowiedział. Więc to jest moja armia. Obronimy tego. Ten obelisk nie może upaść, on ma co prawda tylko półtora tysiąca życia, więc e, mam trzydzieści many, więc jakieś czary mogę użyć. Tu nic więcej na mapie ukrytego nie jest. No widzimy zresztą po minimapie, że mamy dużo rzeczy. Mamy też pułapki, to będzie wybuchać. Tu mamy wieżyczki. Dobra, powiedzcie mi... Pitu, pitu, a. I ataki będą z czterech stron. Tu coś dużego, tu coś du-, no tutaj mają szybkie dojście do obelisku. Tutaj... A, kurczę, myślałem, że to jest zamknięte przejście i będą szli tak. Nie. Myśmy musieli coś zrobić, żeby tędy nie chcieli iść i żeby szli tędy, ale ja nie wiem, czy mogę aż tak wpłynąć na nich. A tutaj, no tutaj to już przynajmniej jakoś tak ciekawiej jest i się pewnie rozdzielą, podzielą tutaj. Tutaj wydaje się, no, te beczułki sobie poradzą. Dobra, jak rozstawiamy jednostki? Czy ja mam tutaj łuczników konnych? Chyba mam. O, to jest wybuchające. Czy ja temu mam powiedzieć, że to ma wybuchnąć? Tak, ja temu mam powiedzieć, że to ma wybuchnąć. Czy jak to zostanie rozwalone, to raczej nie wybuchnie. Eee, szczerze, może tu bardziej, bo to jest takie jakieś niebezpieczne. Dobra, na pewno wy tu pójdziecie. Chyba że ich zostawić na ostatnią linię obrony. Nie, dobra, idźcie tam. Eee, to są balisty. Balisty gdzie? Wszędzie. Nie wiem, balisty tu i tutaj mogą robić ciu, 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 ciu. Prawda, może nie wszystkie, dobra, inaczej. Część balistu, a część tu zostanie. Katapulty. A... No nie wiem, katapulty chyba są w stanie przestrzeliwać przez te skały. Dobra, kusznicy. Chcemy tu? Dobra, chcemy tu część kuszników.
Hmm. Tych kuszników damy tu.
Moving.
A później trzeba, wiadomo, uciekać jednostkami jakoś.
Brave even before battle.
Są łucznicy konni.
If that is your wish.
Wezmę ich tu. No to są tylko zbrojni. Tu jeszcze mam dużo łuczników. No też nie wiadomo, gdzie jakie jednostki powychodzą. Czy wy jak będziecie tu, będziecie mogli strzelać tak? Bo to by było nawet całkiem przyjemne. A niestety nie wiem tego, nie znam odpowiedzi na to pytanie. Kto pytał? Twoja stara. Nie wiem, dam was tutaj może.
Huh?
Was dam na wszelki wypadek tu. A, w sumie mamy trebusz. Nie mamy trebuszów. Czekajcie, bo katapulty mógłbym poumieszczać tutaj na tych wieżyczkach. Dobra, to wy tu nie wchodźcie. Nie, tu chyba. Ale chociaż... Możecie wbić na te wieżyczki? Bo nie pamiętam.
You want
Dobra. Wy podbijcie tutaj.
Steady.
Z, T, chociaż nie wiem, czy w takiej ilości was wysyłać gdzieś, to to jest dobry pomysł. Lumps. Dobra, kusznicy idźcie tu. Tutaj jeszcze jakieś katapulty mogą wejść. Tutaj też, tam się więcej nie zmieści, to tu poprosimy.
Let's burn.
No tu się trochę cykam, mam strasznie dużo zbrojnych.
Now what?
A, tu są jeszcze panowie leczący, ich trzeba jakoś porozdzielać. Tu są stopora, ale ładne te jednostki, nie? Tak, w sensie w takiej ilości tak fajnie to wygląda. A nie wiem, co z nimi zrobić. Hmm.
What?
A, no, zobaczymy. No, my, przepraszam, nie mamy nigdzie poukrywanych jednostek. Ja, ja też same, sa, ale po co aż tyle tych wieżyczek? Czy ja mam wszędzie mieć jednostki i szybko, jak jedną niszczą, to od razu lecieć na kolejną? Do tyłu w sensie się wycofywać? A może do przodu się wycofywać? Badumc.
What now?
Piękny żołnierzu, podejdź tu. Czemu to jest zakryta mapa? Odkryj nam to trochę. Może tam coś się... Jeszcze tu już nie mają jak wejść łucznicy. Ta część wyślemy tam. O kurczę, dwie minuty. Dobra, część tu. No ja nic tu budować nie mogę, prawda? No niestety, nie ma tak dobrze. Researchów też nie zrobimy.
Yeah.
Część panów tu pójdzie.
Yes, sir.
Myślicie, że może zbrojni, znaczy ci z włóczniami tu, tylko tu na razie, bo tam są miny. Miny. Takie tam są miny.
Ipal.
Wy... Was tutaj wciśniemy jakoś.
On me way.
To tutaj też trochę weźmiemy panów leczących.
Okay.
Ale jest takie kurczę, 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 czy się uda, czy się uda. Czy ja się stresuję. A wy tu zostaniecie z tymi. I to.
Yeah.
No i te wybuchacze to takie ostateczne, ostateczności będą. No nie wiem, no zostawmy coś takiego. No też wziąłem sobie tego hardcora. Pierwszy raz odpalam mapę i biorę hardcora. Bardzo dobry pomysł, byczku, bardzo dobry. To jest super pomysł, Bulwo. Eee, szczerze, powinienem popodsyłać pewnie niektóre do przodu.
It's gonna go with a pop.
Tak samo tutaj.
I'm a fire starter.
Tej, ja tu nie wysłałem jednego zbrojnego? Czy on zginął? Czy on jest, czy jestem ślepy?
Ready?
Nie, tak.
You want me?
Nie. <laughs> Nie, tak. To nie, tak. Tak nie. Tak nie.
Let's go.
Tak nie róbcie. Hmm. Tu chyba mam jeszcze, nie? Nie. To wysłałem tylko tu i tu? No najwyraźniej. Ojeju, pięćdziesiąt trzy sekund. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sekund.
Sure.
Dobra, rozstawcie się tu, rozstawcie się tu, rozstawcie się tu, rozstawcie się tu.
No problem. Bringing the party. It's gonna go with a pop.
Jakoś tam. To jest generał. On, <laughs> wszyscy odwróceni plecami do niego, no trudno. <laughs> Będzie wspaniałe przemówienie.
All right.
Myślę. No leczyć nie będziemy. Myślę, że za piątaka tego, ten laser z góry to sześć razy sobie użyjemy.
Let's burn.
W sumie oni pójdą tu bardziej pewnie, co?
Blammo.
Idźcie tam. Czasu niewiele. A, to jest balista, to nie. A to też jest balista. Myślałem, że to są wybuchacze. Nie ma tu więcej wybuchaczy? A bo tu mam wybuchaczy.
Twisted fire starter.
Wybuchacze, chodźcie tu.
The enemy are preparing their final assault.
Już! Jestem gotowy psychicznie. No idą. Wieśniacy, tam pełno ich jest, takich o. Dobra, czekajcie, to trzeba zapauzować i myśleć. Uhuhu.
Let's go.
Idźcie tu bardziej dalej. No, tu będzie nieźle. A tu łuczników mam. Nie, dobra, łucznicy konni. Wycofajcie się może lepiej.
They who dig the pit. Kablamo!
Our fortifications are under attack.
Dobra, czy wy... Oni się muszą podpalić, to musimy to na pauzie robić. Dobra, podpalcie się.
Ooh. Ready.
Nie wiem, co tu się dzieje. To trzeba tak, wiecie, na spokojnie robić. Się ino nie denerwować. Tu się boję. Tu się bo... A, tu wybuchło. A nie, bo tu miny wybuchają. No dobra.
Pop.
Our units are in combat.
W sumie ma to sens, że to jest reakcja łańcucha. Ma to sens. Pytanie dnia, czy oni pójdą tu? A tu? Będzie reakcja łańcuchowa? Nie wiem, wybuchaj.
Let's burn.
Wydaje mi się, że mówię, jak oni zostają zniszczeni, to to nie będzie nic dobrego, więc muszę ich podpalić sam.
Twisted fire starter.
Dobrze. No tu jest niewesoło, ale tu mamy te zwykłe miny.
They are attacking again.
Czy ja widzę gdzieś ilu jest wrogów? Chyba nie ma takich wspaniałych informacji, nie? No dużo, pierdyliard. No część leci tu niestety.
I'm a fire starter.
Wy też nie powinniście być tak blisko siebie. Bo to nic nam nie da ostatecznie.
Sure. Our troops are under attack. Ready.
Ty tu jedna zostań, dobra.
Kablamo.
Kablam, kablam, idź tam. Wybuchnij. Dobra. Ojejku, ty się odsuń.
Troops are under attack.
Wybuchnij. Dobra. Ty się troszkę odsuń.
You want?
Żeby nie być w zasięgu. Tam coś strzela w ogóle.
Our fortifications are under attack.
No, mają balisty. Rebel balista. No, pytanie dnia, po co to jest, nie? Tutaj w ogóle jak ich przekonać? No, trzeba poczekać, aż tu wszystko zostanie uruchomione. Tutaj lecą jak do siebie. Się tam przesuń. Jeden kusznik to niech się wycofa.
It's gonna go with a pop.
Kurczę, ale to będzie takie niefajne boom. Tutaj ile jeszcze tego będzie szło? A, panowie, schowajcie się tu. To tu może być nieciekawie. Może tu jest ich za dużo. No może być, że część sobie tu jednak przesuniemy. Żeby ci też mogli podejść bliżej.
Our units are in combat. Roger that.
Podbijcie bliżej.
Let's burn.
Let's bear. Dobra, wal.
Our troops are under attack.
Dobra.
Twisted fire starter.
Tam niech se rozwalają. Bum. Dobra. Tu jest jeszcze jeden kolega, który niech idzie tam. No tu już się zrobiło nieciekawie, ale panowie z włóczniami może będą bronili sensownie. Tu jest jeszcze ich trochę.
Understood.
Understood. Czekaj, tu na było na A. Nie, tu chyba na F jest. Atak move. Dobra, idźcie tam.
Closing in. Yes.
Wy jak możecie, to podbijcie tu.
Rescue. They are attacking again.
Dobra, leczcie. Dobra, w sumie co tu się dzieje? Tu się takie rzeczy dzieją. Powiedziałbym nie za dobre.
Here we go.
Idziemy, panowie. Wy też. Ewentualnie tu podeślę dwie, żeby już czekały. Uuu, może jedź tutaj jakaś... Tu się rozdzielili. To jeszcze bym chwilę poczekał. Chociaż tu jest balista.
Our fortifications are under attack.
Ale może się uda wjechać, znaczy katapulta. Dawaj. Dobrze. I rozwaliliśmy katapultę przynajmniej. Ziums! I do wody powinni, do rybek. Później będziemy ich łowić. Um,
Our troops are under attack.
no tu jest nieciekawie. No tu jeszcze są... Uważaj. Uważaj.
Our units are in combat.
Nie wybuchnij. Dobra, postaraj się tu podbić. Oj, tu będzie nieciekawie.
Our troops are under attack.
No. Może jednak czas na lasery. Przyjmę, że to są katapulty. Sobie troszkę ich tutaj porozwalamy. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, porozwalamy co nieco. Dobra, jest git, spokojnie. O kurczę, tutaj jest strasznie chyba. Ja tu miałem chyba jedną, nie, która została zniszczona. <gasps> To pada już. Panowie, wyjdźcie stąd.
What is it?
<laughs> Szczytowane.
Got it.
Goty. Tylko tu jest...
Ready.
Tu jest problem, oni już tu są. Ojeju, tu jest bardzo dużo, tu się przebili jak do siebie. Niedobrze. Szczerze. Wy musicie tam biec.
Hey.
I'm ready.
Tych Mounted Knightów to może tu wyślemy.
Just a little killing.
Panowie, wy tu.
Our units are in combat.
Tu się robi nieciekawie. A, e, zapomniałem o tym, nie? Nie. Wow, a wy umieracie? Pewnie od katapult? Pewnie tak. Dobra, musimy mądrze użyć jeszcze Astral Raya. Tutaj, Astral. Baz Astral, wiecie, rozumiecie.
Our troops are under
Kojarzycie. Dobra, tu katapult trzeba się w pierwszej kolejności pozbywać. Tu jest nieciekawie. Część idzie tu. Część musi iść tu.
Give it a swing.
No tu się katapult nie musimy obawiać, aż tak myślę. No jeszcze są koledzy. Może tu wyślemy. No drugi niech idzie tam.
Our units are in combat.
Wy podbijcie tu. No, tu jest nieciekawie.
I'll have 'em. Ready.
Panowie, chodźcie tu.
Aye, sir.
Fire starter.
Tu już się przebijają. Ulululululululu. Dobra, mogę jeszcze trzy razy użyć. To laserujemy, tu balisty porozwalamy przy okazji. No tam się przebijają, nieciekawie. To nam zaraz rozwalą. To się naprawdę robi niedobrze. A tu się kusznicy nie zmieścili, to mogą tam wejść. Mogą? Nie mogą? Mogą, nie mogą? Mogą, nie mogą? Kto ich tam wie? Uff. Uff. No w ogóle z tego nie... Co trzeba było zrobić, żeby oni chcieli tędy iść? Jak ich tutaj można było... No wysłać kogoś, żeby... Jakiegoś, jakąś jednostkę, żeby za nimi biegli może. No tutaj... Jest też faj-, niefajnie.
Our troops are under attack.
Się robi bardzo niefajnie. Machiny oblężnicze raczej zostały tu poniszczone. No tu już my tylko my strzelamy. Czy mogę gdzieś jednostki zabrać? Te tutaj nie, no niby strzelają. Tutaj chyba wieżyczka padła, to coś raczej było, co? Bo ta, bo tu stoją kusznicy. Wycofać ich? Czy zostawić tam? Może się wycofajcie troszkę. No tu jest nieciekawie. Szczerze, to tu jest najgorzej.
Twisted fire starter.
Ale teraz tu wysłać kogoś. Dobra, trudno. Użyjmy. No i to pada. No zachciało się hardcora, kurde, zachciało się hardcora, ale dobra, dostają, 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 tam spa-, e, olbrzym dostanie, super, tu się kusznicy nie pomieścili. No tu już niby wiele nie zostało, ale też... A, ja tu wysłałem tę beczułkę, czy nie? W końcu nie. To teraz niech idzie jakaś beczułka. A ta tutaj beczułka jeszcze żyje? Ale dostaje po dupie. Dobra, wybuchnie, trudno. Trochę moi dostaną. No to jest super importante. Tutaj nie ma szans. Tu, tu jest największy problem. Chociaż może tu jednak. Może część katapult uda się tutaj przesunąć.
You want me?
Dobra, uwaga, będzie boom.
Our troops are under attack.
Jeszcze im pozwolę, bo tam się niby leczą. Teraz. Dobra, ładny boom.
Mm, ale co im po tym, jak tu już...
Even before battle.
A co tu się stało? Co oni tak padli jak... Jest tu jeszcze jakaś katapulta. Tu są jeszcze katapulty. Uuu.
Our units are in
Run! Run, Forest, run! Dobra, do tyłu może? Może wy do tyłu? No, tu się przedarli niestety. Trudno, leć wybuchać. Tu też już się przedzierają. No tu chyba jednak ostatecznie było najlepiej.
Ready.
Idźcie tam.
Our troops are under attack.
No jakoś tutaj jednak te wąskie przejście najlepiej się sprawdziło. Uhuhuhu. No ale tu już jest dupa.
Perfection.
Już będą bili ten budynek.
I'm a fire.
Na ciebie muszę tu wybuchnąć.
Our troops are under attack.
To jest tyle, co ja tu mogę zrobić mądrego. A, panowie, chodźcie tu. Nie no, oni już to biją, no. Oni już to biją, właśnie to jest problem. Tu mi wszystko poniszczyli. Dobra, wycofywać się. Nie ty. Ty lecisz dalej. E, tu jednak się i tak przebijają. Wycofywać się. No tu jest dupa, wy nic nie robicie. E, spadać stamtąd. Zapraszam tu. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No ostatni tutaj Astra. Nie wiem, czy on nie bije też moich budynków ostatecznie, więc liczmy na to, że nie zraniłem tam, ale no... No wy niby macie super młoty i w ogóle...
Our troops are under attack.
Ale no nie. Mogę jeszcze używać? Myślałem, że mogę, ale nie mam już many.
Our units are in combat.
No staram się jak mogę. Czy ty mo-, może możecie jakoś leczyć budynek tutaj coś? Halo? Marne szanse, no to już ma za mało żyćka. Znaczy tak, to obronimy z tej strony, ale tu jest jeszcze cała banda, której już nie obronimy. Dobra, szczerze kuszników wycofam, ale no nie, no nie ma szans. Było blisko, ale nie, no tamto by, nawet jakbyśmy tu się wybronili, to tamto by przyszło. I tyle by z tego było. Taki byłby hardcore. Szkoda, że nie... O, może teraz będzie napisane, ile zabiłem jednostek. Czy G G do widzenia wyszedły? Nie, tyle, tak? No chętnie bym się dowiedział, ile zniszczyłem. No ultra hardcore to jest jednak ultra hardcore, ale niech będzie, że to sobie zrobimy jako osobny odcinek, to przynajmniej później, no możemy spróbować później zrobić te inne, bo to, znaczy, to nie są tylko takie, że nie macie nic i to są różne, że się rozbudowujecie, albo że macie tylko jednostki, albo że e, macie jeden atak, że macie kilka ataków. No tutaj No, jakoś inaczej te bomby może zużyć, żeby jeszcze więcej jednostek zestakowanych by musiało być. Może później trzeba było je wysyłać, a nie na samym początku. Ale dobra. Tak się prezentują challenge w tej grze, więc jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się!